Fa la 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 la, fa la la la.
Kochani, dzisiaj bez przepisu, ale to wyjątkowy czas, więc chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia bożonarodzeniowe. Pamiętajcie, aby te święta były naprawdę spokojne, bo to, czego zawsze życzę sobie ja, to właśnie ten spokój, a nie gonitwa, sprzątanie, mycie okien, rozruba w całej chacie. Nie. Odpocznijcie, skupcie się na rodzinie, celebrujcie ten czas, bądźcie szczęśliwi, zdrowi. A o wypieki się martwić nie musicie, bo z Sugarlady wszystko Wam wyjdzie, więc udanych wypieków.
Give me that cheer, give me all that cheer. See the snow, it's gently falling, children playing, joy is calling. Everybody knows it soon it's Christmas. Streets are full and decorated, people shop exhilarated. Everybody knows it soon it's Christmas. Trees are all lit up around the town. And everywhere you look, you'll see lights are twinkling. Not a single face can wear a frown. For we know Santa will soon be here. So give me that cheer, give me all that cheer.
Także jeszcze raz wesołych i spokojnych świąt i widzimy się przy kolejnym przepisie. Pa!